Witajcie, ja jestem Snickers, a to jest czwarty odcinek map serii jCraft Parkour. A więc idziemy na tor czwarty. Dobra. A nie, to jest trzeci tor. <laughs> Hehe, dobra, idziemy. Mam nadzieję, że w tym odcinku już nie będzie takiego szumu, jak był w trzecim odcinku, drugim, pierwszym. Okej. Mam nadzieję, że ten filmik będzie krótszy, bo nie chce mi się renderować znowu pół dnia. Oho, a to jest dobre, bo tu można, nie trzeba skakać na tamten klocek, tylko można od razu bezpośrednio tu. No i git. Ciekawe, czy jak będzie 1-2, to usuną to, bo tu są liany i można po nich się wspinać na przykład i tak sobie Uwaga, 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 tam jest lawa, a ten koleś już tam poszedł. Dobra, pierwsza porada kodeka, którą dostałem, to jest, żebym biegł na spontana, się nie zatrzymywał. <laughs> No, dzięki kodek. Dobra, jestem tutaj znowu w moim dead poincie. Jak? Udało mi się przeskoczyć. Dobra, idziemy dalej. Trololo, trololo. Ojej, kulawo. No szkur. Dobra, jeszcze raz. Może teraz się uda. Fuck. Dobra, jak teraz się nie uda, to po prostu <laughs> pokażę, jak już doskoczyłem do tych drabinek i nie będzie ciągle, bo to będzie chyba milion razy będę skakał. Okej, go. O fuck, udało mi się, yeah! Yeah! Woohoo!
O, to jest dobre, bo tu koleś się tak skacze tutaj w tym momencie, a tu patrzy, a tu dziura i wpada i ginie, musi jeszcze raz przeskakiwać całą mapę. O nie, jak ja nie lubię drabinek, czemu koleś musiał robić drabinki, ten, który robił mapę? Pozdro na niego, bo zrobił dużo kawał dobrej roboty, ale ta mapa jest trudna. Żartowałem. Dobra, fajna mapka, trudna nawet. Poziomy są takie, jak powinny być, czyli tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, czyli 7 pierwszych poziomów jest fajne. Od najłatwiejszego do najtrudniejszego. Dobra, go. A to akurat było łatwe. Ja pier... Myślałem, że to creeper jest. O fuck. <laughs> Dobra. Dobra, uwaga. Come on, koleś. Okej, dobry, jesteś normalnie parkurowiec z siebie. O no. Boję się. Mam boję się. Może tu. O, tu. Nie no. Okej, everyone. <laughs> Wróciłem. Właśnie wam pokażę, dobra. Po kolei tak. Może się uda, że z shiftem, nie wchodząc na płytkę naciskową. O, okej, tak się uda. Hehehe. Like a boss. <laughs> Haha. Tak to się robi, ludzie. Dobra, uwaga, uwaga, jeszcze, jeszcze chwila. Wow, o to chodzi. Motherfucker. Dobra, no chyba tam trzeba. No co, wow, o co? Może chyba tu iść. Nie, tu raczej nie. I co? No tu. Jak ja mam tam skoczyć?
No i dupa. Dobra, w końcu mi się udało tutaj dojść drugi raz, więc teraz pokażę wam, jak się tam wskakuje, bo jeszcze tego nie wiem, ale zaraz tam skoczę chyba. Dobra, bierzemy, że trzeba dotknąć tej ściany i tam przejść na ten klocek. Okej, to skaczę. Jednak tam to mi nie wyszło, ten pomysł, bo się dotknąłem o tą ścianę i chyba tak nie trzeba, tylko jakoś trzeba tędy skoczyć i prosto złamać grafik, że skacze się. Trzeba w locie skręcić jakby, nie wiem. Dobra. A jednak nie. Dobra, może <laughs> trzecia próba będzie skuteczna. Zobaczymy. Jest! Udało się! O fuck, teraz tam. <laughs> Tak, udało się, udało się. O fuck, teraz tam, dobra. No i dupa. Dobra, jestem tu, ale teraz się palę, więc może zginę, albo nie, dobra. Ej no, nie pal się, nie pal się, nie pal się. Jest! Poczekam, aż się życie zregeneruje na wszelki wypadek. Bo myślę, że już będzie koniec. Koniec, no, koniec tego oto parkura, czyli części czwartej parkura. Dobra, poczekam, aż się życie zregeneruje i kontynuuję moją przygodę na tym, no, dobra. Na tym parkurze. Chwilę. Dobra, życie się zregenerowało, więc mogę skakać. <laughs> To było szczere. <laughs> Dobra, nieważne. O, jeszcze coś tu jest. Ja myślałem, że to będzie koniec. Dobra, idziemy tutaj jeszcze dalej. O. Koniec, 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 motherfucker. Wygrałem, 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 yeah! Yeah, o to chodzi. Dobra, więc zapraszam do subskrybowania mojego kanału, dowiadywania się, co będzie w kolejnym odcinku. A w kolejnym odcinku będzie tor zaawansowany, więc zapraszam do oglądania kolejnego odcinka, komentowania tego filmu oraz oceniania. To... A i subskrybowania oczywiście. Siemka Hedzik, co tam? Dobra, to cześć! Widzimy się w odcinku 5 jCraft Parkour. To cześć!